Jeśli jesteście ze mną już chwilę, to zapewne zauważyliście, że wszelkie wolf shifter romance wchodzą mi jak złoto i do tej pory nie przeczytałam jeszcze takiego, który by mi się nie spodobał. I Alpha Gray C.J. Primer zdecydowanie nie będzie pierwszym. Kolejna świetna książka z gatunku i przypominam, to są lekkie romansidła, wręcz odmóżdżacze, nie oczekujcie cudów. To tak na marginesie. A tutaj ponownie, lekka historia, przede wszystkim skupiająca się na romansie. Jest tutaj jakaś tam większa afera w tle, ale mam wrażenie, że ona jest bardziej po to, żeby w ogóle był jakiś, wiecie, motyw przewodni tej książki, jakieś wyjaśnienie, dlaczego w ogóle jest ten obóz niemal wojskowy, w którym główna bohaterka tutaj bierze udział. Tak więc właśnie tak to wygląda. Skupiona jest historia na romansie, a nie na rozwoju fabuły, świata i w ogóle. Tak więc leciutka, płynie się przez nią. Pierwszego dnia, jak się za nią zabrałam, nie chciałam jej odkładać. Musiałam, no bo wiecie, życie. Następnego dnia złapałam i skończyłam złoto. A wiecie, co mi się najbardziej w niej podobało? Fakt, że bohaterowie w końcu ze sobą rozmawiają. Da się napisać książkę, w której nie ma nie wiadomo jakich dram i strzelania fochów na 300 stron. Okazuje się, że się da. Jasne, znajdziecie tutaj jedną taką, która będzie próbowała nabruździć, ale główni bohaterowie widzą, że jest problem i rozmawiają. No złoto, no w końcu. I to jest między innymi jeden z powodów, dla którego tak dobrze mi się ją czytało. Bo pojawiał się problem, pojawiało się rozwiązanie, a nie strzelanie focha, kręcenie dramy i nie wiadomo czego jeszcze, przez nie wiadomo jak długo. I wiecie, takie sztuczne napędzanie problemów. Tutaj tego nie ma, jasne, coś musi tam gdzieś uwierać i inne takie, ale bohaterowie to między sobą wyjaśniają. I to jest super. To jest pierwsza z serii Six Pack. Tutaj mamy 6 alfa, każdy, w tym jest tylko jeden, żeby nie było, to nie jest reverse harem. Każdy tom będzie o innym alfie. Ja mam tutaj wydanie Fabled. Ubolewam nad faktem, że nie będzie kontynuacji w tak pięknej szacie graficznej. Mam tutaj jedną zamkniętą historię i teraz jestem ciekawa, jakie będą historie innych tych alf, tych kolesi, a ja jednocześnie nie czuję, że wiecie, że to skończyłam i muszę złapać za tamte. Jestem ciekawa, ale dzięki temu, że to jest zamknięta historia, to nie mam tego przymusu. Gdzieś tam troszkę mniej boli fakt, że nie będę mieć pełnej serii. A jednocześnie liczę na to, że jeśli kiedykolwiek zabiorę się za resztę tej serii, to że pojawi się ciut więcej właśnie tego backstory, tego całej tej akcji, która jest właśnie powodem, dlaczego ten obóz wojskowy w ogóle powstał. Dobra, ale wracając do Alpha Gray, leciutka, odmóżdżacz, przyjemna, resetująca. Jest tutaj kilka śmiesznych zwrotów, przy których kwiczałam ze śmiechu, ale no, te książki mają taki swój urok. Da się napisać smut na poważnie, da się napisać smut niepoważnie, da się napisać smut w obrzydzający sposób. Tutaj jest to napisane spoko, jednocześnie tak z taką nutą humoru. Tak więc ja jestem mega zadowolona. Jakbyście mieli okazję złapać za tą książkę, polecam, bo naprawdę bardzo przyjemnie się czyta.